Tu się wyłania słowo kluczowe z tych kilku prelekcji, które bardzo odpowiada temu, co chciałbym dzisiaj powiedzieć, na co zwrócić uwagę, bo temat jest zbyt ważki, żeby w dwadzieścia minut odpowiedzieć w pełni na wszystko, ale można zaznaczyć bardzo ważną rzecz. I właśnie tym kluczowym słowem jest, jest słowo, mowa. Czyli potrzebujemy słowa dla wzajemnej, wzajemnego zrozumienia, dla przekazania uczuć, wartości, wiedzy. I to słowo w różnej formie jest używane. Czy jest coś widać? A, nie, to nie moje. Dlatego chciałbym zwrócić uwagę dzisiaj na funkcję społeczną, która wydaje się jest bardzo powszechna, używana, ale nieco zaczyna zubażać, zaczyna przyjmować nowe formy. Tą funkcją społeczną jest dialog. Dialog. Co to jest w ogóle dialog? Czasami zapominamy o tym, słuchamy polityków, którzy dialogują nam przed kamerami, podczas gdy jest to po prostu rywalizacja, jest to forma prezentacji swojej wielkiej agresji, którą się ma wobec drugiego człowieka. Czym jest dialog i jaką rolę odgrywa? Przywołałem pewien cytat, który pięknie oddaje to, o czym było mówione tutaj. Słowa albo kształtują, rozwijają i po- pozwalają na samorozwój człowieka, albo hamują potencjał twórczy, który Bóg włożył w każdego człowieka. Słowa wychowawcy, słowa osoby bliskiej. Dlatego tak ważną rzeczą jest to, co mówimy, jak mówimy i kiedy mówimy i jak często to czynimy. Depresja wśród dzieci i młodzieży. Chciałbym zwrócić uwagę na depresję ze skutkiem śmiertelnym, bowiem depresję można leczyć i tutaj dialog też odgrywa ogromną rolę. Po pierwsze, w zmotywowaniu rodziców do tego, żeby chcieli swoje dzieci poddać farmakologicznemu leczeniu, jak i też psychologicznemu, jak i też samych młodych ludzi, z którymi można rozmawiać, ponieważ jest wiele mitów w tej dziedzinie, które odrzucane bywając po prostu stają się poważnym problemem i w rozwoju, rozwojem, sprzyjającym do rozwoju tego problemu, jakim jest depresja, która może się kończyć myślą rezygnacyjną, a potem konkretnym planowaniem i wyniszczeniem. Statystyka, na którą chcę zwrócić uwagę, ona jest nieczuła, ona jest bezlitosna, ona jest jednoznaczna, ale jest prawdziwa.
i szalenie potrzebna. Nie tylko badaczom, psychologom społecznym, psychologom klinicznym, czy też socjologom, którzy mogą przeglądać społeczeństwo, budować w związku z tym pewne treści, wiedzę, informacje, ale też by szukać sposobów na to, by dostrzegać czynniki, które sprzyjają destrukcji, autodestrukcji, jak i czynniki, które mogą sprzyjać temu, by pohamować ten proces, jak i też odwrócić ten proces, bo skoro ten proces występuje i on się pojawia wewnętrznie u człowieka i są, są to jego myśli, treści gdzieś zbudowane z różnych przyczyn i w różnych e, sytuacjach, to również można znaleźć sposób na to, by móc to odwracać, by nie musiało się to kończyć sytuacją bardzo krytyczną. Te informacje są przykre, smutne. Jesteśmy w czołówce światowej, ale nie ma się z czego chlubić. Trzykrotnie w ciągu pięćdziesięciu lat wzrosła ilość czynionych tych samobójstw. I to jest druga przyczyna. To mnie najbardziej zastanowiło, że może być to druga przyczyna śmierci u dzieci. Dzieci umierają na skutek chorób, różnego rodzaju urazów, wypadków, a raptem samobójstwo może być właśnie tą przyczyną. Jak to się dzieje? Zaburzenia psychiczne, które są bardzo ważnym problemem, często późno diagnozowane i bardzo często wypierane przez rodziców. Osobiście jestem ojcem dziecka niepełnosprawnego. Dzisiaj to jest dziecko, które ma dwadzieścia dziewięć lat, natomiast dobrze sobie całkiem radzi, ale przez siedem lat nie, nie potrafiliśmy tego zaakceptować. Walczyliśmy z różnymi opiniami, szukaliśmy sposobów na to, żeby udowodnić, że on jest zdrowy, ale porównanie z rówieśnikami pokazywało, że nie jest tak. To było trudne, bolesne, ale dzięki Bogu ta determinacja w poszukiwaniu potwierdzenia, że jest zdrowy, prze, przekuliśmy na determinację w poszukiwaniu sposobu na to, jak mu pomóc, żeby zbliżyć go do normalności. Dziś chłopak pracuje w bibliotece, jest głównym bibliotekarzem miasta, czyli podaje ubrania w szatni. I bardzo dobrze się z tego, powiedzmy, wywiązuje. Ale to jest przykład, gdzie nawet nad ludźmi niepełnosprawnymi, uszkodzonymi na skutek urazów okołoporodowych, można pracując osiągnąć bardzo wiele, by ci ludzie kochali życie, widząc swoje niedobory i słabości. Zaburzenia psychiczne, depresje, tak, ale jeszcze oprócz depresji jest inne zaburzenie, które, które jest początkiem zaburzeń, które ujawniają się w dorosłości, które często wyglądają na to, że człowiek jest inny, dziwny. Mamy między sobą pewne osoby, a może sami jesteśmy czasami w pewnych reakcjach dziwni, czasami się zastanawiamy nad tym, co się z nami dzieje. Są to albo cechy zaburzeń osobowości, czyli deformacji naszego charakteru, albo konkretne zaburzenie. Zaburzenia zachowania, właśnie one w dzieciństwie są bardzo często widziane. Te dzieci się wyróżniają w różnych sposobach czy i, i okolicznościach. Patrząc na statystykę, jeśli chodzi o Polskę, sam pochodzę z tego regionu, urodziłem się w Łodzi, jestem bardziej łodzianinem, chociaż już dłużej mieszkam w Białymstoku. Niemniej jednak strona wschodnia Polski, jak i zachodniopomorska część wychodzi ze statystyki, że to są miejsca, w których dokonuje się najwięcej tych bardzo radykalnych sposobów rozwiązania problemów dzieci i młodzieży. Młodzieży, bo tu widzimy największy wskaźnik wśród piętnasto-dziewiętnastoletnich osób, osiemnastoletnich i głównie przyglądamy się temu, są to chłopcy. Gdzie również patrząc na, na statystyki samobójstw wśród dorosłych, widzimy, że to są mężczyźni i bardzo często mężczyźni w okresie właśnie emerytalnym. Dziwna rzecz, oczywiście ta statystyka też nam wskazuje na to, że coś się dzieje dziwnego w psychice mężczyzn w pewnym okresie, że szybciej i radykalniej chcą rozwiązywać swoje problemy, ale w tak bardzo destruktywny sposób. Co jest, że kobiety potrafią więcej wykazać determinacji i siły, by móc poradzić sobie z pewnymi problemami, które je może w pewnym momencie dyskwalifikowały, czy też uniemożliwiały rozwój. Taka jest sytuacja w naszym kraju. Również wiele innych czynników społecznych i politycznych może mieć na to wpływ. Patrząc dalej na statystykę, i to jest bardzo interesujące, które nas poprowadzi dalej, to jest to, co sama młodzież mówi o tym, kiedy zderza się ze swoimi problemami. I informacje były ciekawe. Z jednej strony ja sam patrzyłem jako psycholog bardzo często na informacje dotyczące telefonu zaufania. Sam patrzyłem na to z dystansu i myślałem, że telefon zaufania chyba to nie jest najlepsze rozwiązanie. Sam też nie prowadzę terapii ani wsparcia poprzez internet, potrzebuję kontaktu bezpośredniego. Ale jednak okazuje się, że, że w statystyce to jest jedno z lepszych rozwiązań. Młodzież sobie bardzo ceni możliwość z osobą anonimową, ale też zaufaną, gdzie może powiedzieć wiele i telefon zaufania jest najbardziej, najlepiej postrzegany jako dobra forma. Rozmowy w rodzinie, o ile ta rodzina spełnia te warunki, że człowiek się czuje bezpieczny, zaakceptowany bez względu na to, co powie i w jaki sposób to powie. To jest bardzo, bardzo ważne. Często nie jesteśmy przygotowani w dialogu na usłyszenie prawdziwej informacji uczestnika tego dialogu. A rodzice bardzo często, słysząc o problemach własnych dzieci, czują się winni. Niekiedy wpadają w histerię. Broniąc się, pokazując na to, że pierze, gotuje, sprząta, wspiera finansowo, czego ty jeszcze chcesz? Tu jest potrzeba poważnej reformy.
W mniejszym stopniu, to jest zadziwiające, Kościół. Kościół, który niesie Ewangelię, dobrą nowinę, czyli coś dobrego ma do przekazania człowiekowi. Okazuje się, że dla tych ludzi, których dotyczy ten problem, Kościół nie jest miejscem, w którym mogą znaleźć odpowiedź. Może zbyt punitywne nauczanie, groźba sądu i śmierci wiecznej w piekle, które może łatwiej przychodzi, jeśli człowiek się nie potrafi dostosować do reguł, których oczekujemy. Tu też jest potrzebna reforma dialogu z poddanym, z, z tą osobą wierną, z tym, który przychodzi w pokorze, by otrzymać wsparcie duszpasterskie. Człowiek jest jednością biopsychospołeczną. Kiedy doświadczamy rozwoju, ten rozwój wchodzi we wszystkie obszary fizjologiczne, środowiska i psychiki, czyli biologicznie. Kiedy zwyciężamy, kiedy osiągamy sukcesy, my jesteśmy zdrowsi. Człowiek w dobrym nastroju, który redukuje szybko stres, wzmacnia odporność organizmu. Ten, który żyje w permanentnym stresie, coraz mocniej traci odporność organizmu. Wtedy się ujawniają rozmaite dysfunkcje. Rozmaite fizjologiczne, jak i psychiczne. Jeśli genetycznie jesteśmy obciążeni skłonnością do depresyjności, to w momentach właśnie obciążenia stresowego wówczas bardzo często będziemy mieli ogromne kłopoty ze sposobem myślenia, z dochodzeniem do równowagi. Fizjologicznie to się dzieje tak, że pewna grupa hormonów jest niewydolna. Organy przestają mniej odpowiedzialne za określone hormony stabilizacyjne, one mniej produkują tego. Zdolność wychwytu serotoniny przez synapsy w mózgu zaczyna zanikać. Jest natłok adrenaliny i innych czynników chemicznych, które powodują, że myślimy jak myślimy, że nie ma tam nadziei, że jest tam wiele strachu i trudności. Okoliczności powstawania depresyjności i decyzji o rozwiązaniach radykalnych i tragicznych. Pierwsze, biologiczne. Może tak być i tak się dzieje, że rodzimy się z pewnym bagażem genetycznym. My dziedziczymy po rodzicach i naszych przodkach pewne skłonności. Dzisiaj genetyka nam coraz więcej mówi o tym, że, że są pewne uwarunkowania i od tego nikt nie może uciec. Mamy genetycznie wpisane pewne cechy. Ale to nie jest przeznaczenie, którym, z którym nie możemy sobie poradzić. To jest również informacja dotycząca o tym, że możemy podjąć wybór, zdecydować o czymś, żeby zrobić coś z tym inaczej. Biologiczne uwarunkowania to urazy, choroby, dysfunkcje, Bywa, że są młodzi ludzie, którzy na skutek zderzenia się z chorobą nie potrafią tego zaakceptować. Na skutek kalectwa po urazie jakimś komunikacyjnym również wtedy przychodzą myśli rezygnacyjne o tym, że nie ma sensu takie życie. Znów ogromną rolę odgrywa może nie tyle farmakologia, która może uciszyć pewne emocje, jakoś tam pomóc spacyfikować myśli negatywne, dialog. Dialog motywujący człowieka do życia w tym stanie, w jakim jest. Ale y, informacje, które docierają z badań statystycznych na świecie w tej dziedzinie, mówią nam o tym, że nie tylko uwarunkowania genetyczne przesądzają o tym, że ludzie popadają w depresję i też mają skłonność do myśli rezygnacyjnych zakończonych próbami samobójczymi. Otóż czynniki psychospołeczne odgrywają ogromną rolę. Psychospołeczne. Co to znaczy? To my, to nasze relacje, to środowisko wychowawcze, gdzie jest rodzina, gdzie są modele zachowań, gdzie są postawy życione, życiowe. Tam przyjmujemy pewne wartości, bo, bo wzorce nam pokazują, bo model, który kochamy, wyraża te wartości. Tam gdzieś to się może czynić, tam się powinno to wyrażać. Jeśli tego nie ma, jest pewien chaos. Chaos, gdzie młody człowiek nie ma punktu odniesienia. On nie jest na tyle mądry i doświadczony w życiu, że on wybierze swoją drogę. I dzisiaj czasami, kiedy ktoś mówi, dziecko wybierze drogę, wybierze taką drogę, jaką mu wskaże ten, kogo on spotka, kogo on mu zaufa. Jeśli my rezygnujemy z tego i dajemy wolność dziecku, ktoś nie będzie rezygnował z tej wolności. On wykorzysta, zmanipuluje i poprowadzi tam, dokąd chce. Dlatego środowisko wychowawcze, czynnik psychospołeczny odgrywa ogromną rolę i okazuje się, że jest czynnikiem, który dzisiaj jest czynnikiem przesądzającym, kiedy wchodzimy w obszar diagnozowania schizofrenii czy depresji klinicznej, gdzie ten czynnik, czynnik biologiczny i genetyczny nie tak mocno zaważył, jak to, co się wydarzyło w jego życiu, w czym tkwił przez dłuższy okres. Osobowościowe czynniki, czyli rozwój osobowości, bardzo istotne, to jest też czynnik wychowawczy. Gdzie się ukuwa nasz charakter, czyli zespół naszych nawyków? Gdzie ujawniają się te cechy temperamentalne jako bagaż czy dziedzictwo genetyczne? Właśnie w środowisku, w którym się rozwijam. Tam są pewne wzorce, tam widzę, czy te cechy we mnie widoczne, które wyrażają się w sposób negatywny, są aprobowane, czy też są w jakiś sposób kontrolowane i przekierowywane w, inne, w inną stronę. Jeśli nie ma tego, osobowość Wyrasta jak dziki krzew z mnóstwem rozmaitych gałęzi i brakiem owoców. Co można przełożyć metaforycznie na to, że po prostu brak celu, brak poczucia tożsamości, brak realnych wartości. Rola duchowości w tej prewencji zaburzeń depresyjnych. Wybrałem trzy fragmenty, jest bardzo dużo. Biblia jest pełna i jest odpowiedzią na problemy współczesnego człowieka. Ale wybrałem te, które odwołują się do dialogu, do słowa, do naszej mowy. Pierwszy mówi Salomon, że ćwicz swojego syna, póki jeszcze jest nadzieja, czyli od zarania, od dzieciństwa, kiedy jeszcze szanuje cię, chce z tobą rozmawiać. Nie unoś się przy tym. I to nam pokazuje pewną kwestię, że tak bardzo zależy od tego, czy my umiemy rozmawiać. Problem naszych dzieci to nie jest ich problem. To jest problem dorosłych, którzy w świat swojego zaburzenia, zagubienia, nieradzenia się i bezradności i beznadziei wprowadzają te dzieci, licząc, że im się może uda. Co się ma udać? Oni są w gorszym położeniu, mniej wiedzą, czują i rozumieją. Natomiast nasz chaos jest dziedzictwem, które im zostawiamy tutaj społecznym. Ale można to odwrócić. Jeśli nastąpi reforma, jeśli człowiek zacznie pracować nad sobą jako dorosły, jako część tego społeczeństwa, widzący innych, na których może mieć wpływ, możemy ten proces powstrzymać, a nawet odwrócić, by ci, którzy tracili nadzieję, mogli ją odzyskiwać i chcieć po prostu żyć. Strapionemu należy się życzliwość od przyjaciela. Co to znaczy? Czasami właśnie w dialogu możesz usłyszeć bardzo trudne słowa, które cię powalą. To nie jest dziwne, że wpadają rodzice w histerię, że są zaszokowani, kiedy dziecko powie, że ma dosyć tego życia i myśli o śmierci. Matka płacze, będzie lamentować, bo myśli, że robi wszystko, co potrzeba. Tak, to nie znaczy, żeby dzisiaj dokonywać oceny i, i sądzić samego siebie. Mówię o tym w kwestii obserwacyjnej, że obserwuję problem. To nie jest zarzut, ani skarga, ani wyrok na żadną osobę, która widzi, że może nie umie tego robić. Raczej obserwacja, która ma prowadzić do tego, że są sposoby na to i leży w zasięgu twoich możliwości, żeby tę rzecz zreformować i zmienić. Czy chcecie ganić moje słowa? Słowa strapionego, słowa zrozpaczonego idą na wiatr. Dlatego w dialogu jest miejsce i powinno być na to, że tam padną najcięższe słowa. Z perspektywy Księgi Hioba jestem przekonany, że Bóg się nie obrazi na nasze słowo. Nawet bardzo gorzkie, ale płynące ze szczerego serca.
Przeczytajmy końcówkę księgi i usłyszymy podsumowanie Boga na temat samego Hioba, że nie zgrzeszył żadnym słowem. A co powiedział? Zachęcam do lektury. Podsumowując, dzieci nie postępują w pełni świadomie, kiedy podejmują decyzje. To jest ich reakcja bezradności. I bardzo często jest to sposób na to, żeby pokazać swoją obecność, która może nie jest zauważona, albo zareagować na to, że nie jest w stanie sprostać wymaganiom, które stawia przed nim środowisko. Ale największą rolę w, w przeciwdziałaniu właśnie skutkom depresyjnym, jakim jest samobójstwo, to jest dialog. Największą rolę odgrywa dialog w rodzinie i zaufanym środowisku. Kochani, dziękuję za uwagę i zapraszam serdecznie. Rozmawiajmy, rozmawiajmy serdecznie. Dziękuję.